Cześć kochani, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj.
A ja Sławek i dzisiaj przychodzimy do Was z reading vlogiem. Za chwilę opowiemy o jakiej książce, tylko szybko wspomnę, że era tych spokojnych odcinków na jakiś czas minęła. Zaczęły się u nas remonty, dosyć poważne, zmieniamy kuchnię, salon, także musicie wybaczyć drobne niedo- niedogodności, jeśli chodzi o dźwięk.
No, ale myślę, że nie będzie najgorzej.
Mamy nadzieję, w takich krytycznych momentach postaramy się nie nagrywać, ale przechodzimy do meritum. Teraz pokażemy książki. Dostaliśmy je od wydawnictwa Kobiece Young i są to... Jest to poradnik dla dżentelmena o występku i cnocie autorstwa mckenzi Lee.
Tak, jest to książka z gatunku młodzieżowego. Z tego, co słyszeliśmy, to jest dosyć popularna teraz na BookTubie i dużo osób o niej mówi, więc będziemy ją recenzjować właśnie w tym odcinku.
Mhm. Tak, jest to raczej jedna z tych głośniejszych premier lutowych. No i może krótko o fabule.
Cała akcja dzieje się w osiemnastym wieku, w którym główny bohater Monty wraz ze swoją siostrą Felicity i najlepszym przyjacielem Percym wyjeżdżają w taką podróż po Europie.
Ojciec Montiego liczy, że ta podróż ukształtuje jego syna na wzorowego dżentelmena, tak żeby godnie reprezentował rodowe nazwisko. Ale Montiemu raczej nie w głowie nauka dobrych manier, raczej ma zamiar się wyszumieć i skorzystać jakby z ostatnich dni młodości, wolności, czyli z takiego czasu, na jakim zależy mu najbardziej.
Jak dla mnie fabuła zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. Interesuje mnie, jak będzie przedstawiona ta osiemnastowieczna Europa.
Mhm, a takie jakby tło historyczne kojarzy mi się z książkami Kerstin Gier, Czerwień Rubinu, z całą tą y, trylogią czasu.
Mhm.
Wiem, że jest trochę inny pułap wiekowy, jednak tamte książki są dla młodszych, ale no właśnie dawno jakby nie czytałem czegoś, co się dzieje w dawnych czasach, a szczególnie jeśli chodzi o młodzieżówkę, bo właśnie o tym rozmawiamy.
Mhm.
No i uważam, że to może być naprawdę ciekawy zabieg, na pewno fajnie urozmaici fabułę.
No jest ona też pięknie wydana, kurczę, te napisy tak się błyszczą, że po prostu... W ogóle projekt okładki bardzo mi się podoba temu.
Tak, w środku też jest jakby taka mapka, o, coś takiego. Więc mamy taką właśnie y, mapę Europy, Europy, żeby...
Europy, tak.
Mhm, dobra, żeby nie było gafy. I ym, warto też wspomnieć, że książki młodzieżowe to po prostu jest nasz klimat. Y, totalnie uwielbiamy ten gatunek, także y, na pewno to też przeważyło, że bardzo chcieliśmy w tym miesiącu sięgnąć y, właśnie y, po poradnik.
Także bez zbędnego przedłużania zaczynajmy już tego reading vloga.
Przyszła pora na pierwszy update czytelniczy. Jestem na około sto osiemdziesiątej stronie książki Poradnik dla dżentelmena o występku i cnocie mckenzi Lee. Książka naprawdę mi się podoba. Co mogę powiedzieć, to że to, że to nie są nasze aktualne czasy, że fabuła się dzieje w naszych aktualnych czasach, to jest chyba największym atutem tej książki. To mi się naprawdę bardzo podoba. To, jak są przedstawione niektóre elementy ubioru, to jakie są zachowania bohaterów, jakie są ich przemyślenia, generalnie mentalność ludzi, to uważam, że jest naprawdę super tutaj przedstawione. Jest to coś naprawdę oryginalnego i świeżego, jeśli chodzi o książki młodzieżowe. Odnosząc się do głównego bohatera, to jest on fajnie wykreowany i nie tak jak niektóre młodzieżówki, taki trochę nijaki i standardowy. Jednak były momenty, gdzie mnie trochę irytował, chociaż wiem, że to jest ten typ bohatera, który ma przejść jakąś przemianę i stać się trochę lepszym człowiekiem, więc daję mu na to czas i też po części wybaczam. Cała trójka głównych jakby bohaterów, można powiedzieć, czyli właśnie Monty, Felicity i Percy, są bardzo fajni. Bardzo ich polubiłem. Te relacje pomiędzy nimi to jest naprawdę wszystko fajnie wykreowane. No i generalnie bardzo polecam Wam tę książkę, szczególnie że to jest taka typowo rozrywkowa, ale też bardzo lekka książka właśnie. Jeśli potrzebujecie czegoś takiego do odprężenia się, to myślę, że to będzie idealnie. Oczywiście nie wydaję jeszcze opinii całkowitej, ponieważ zostało mi no, ponad połowa książki, ale z przyjemnością siadam do lektury. Chciałbym Wam powiedzieć, że oprócz czytania słucham książki Ostatnia noc Oliwii. Jest to kryminał, ale nie jestem nim aż tak zachwycony. Czasami mam momenty, że mi się trochę dłuży i myślę o czymś innym zamiast słuchać, no a to nie jest za dobrą oznaką dla książki. Jestem około w połowie, niewiele się aż wydarzyło, mam nadzieję, że druga połowa będzie lepsza i bardziej się zaangażuję. Także jeśli podoba Wam się takie w reading vlogach to, że oprócz książek, które czytamy, opowiem trochę o audiobookach albo opowiemy, no to możecie dać znać w komentarzach, to wtedy to wprowadzimy po prostu w odcinki. Szczególnie że w miesiącu słuchamy około trzech audiobooków, więc dajcie znać, czy taki pomysł Wam się podoba. Jeszcze powiem szybko, że zacząłem oglądać serial Gra o Tron. Wiem, że jestem w tej nielicznej grupie, którzy jeszcze go nie oglądali, natomiast no nie widziałem i postanowiłem nadrobić. Bardzo mi się podoba. Skończyłem pierwszy sezon, jestem zachwycony i będę kontynuował. Ale nie zapominam o czytaniu, a my widzimy się w dalszej części odcinka.
Przychodzę z update'em po stu siedemdziesięciu stronach poradnika dla dżentelmena o występku i cnocie mckenzi Lee. Szybko wspomnę, dlaczego nagrywamy update osobno. Ja ze względu na moje studia zacząłem książkę trochę później, także Mikołaj jest już przede mną i po prostu nie chcę poznać jego opinii, zanim wyrobię własną. Co mogę Wam powiedzieć po stu siedemdziesięciu stronach?
Na pewno książkę czyta się lekko i z dużą ciekawością. A to ze względu na to, że jest to powieść naładowana, naprawdę, naładowana akcją, różnymi wątkami, wyrazistymi bohaterami, także nie ma czasu się nudzić. Do tego dochodzi ciekawe tło historyczne, ponieważ cała akcja dzieje się w pierwszej połowie osiemnastego wieku, więc no wiadomo, to wpływa na cały odbiór fabuły, na cały jej zarys. I jeśli sięgacie po powieści młodzieżowe niechętnie, bo na przykład wydają Wam się nudne, to ta książka taka nie będzie. Mogę nawet powiedzieć, że jest to połączenie książki młodzieżowej z powieścią przygodową. Naprawdę. Trochę się tego nie spodziewałem, ale wcale nie uważam tego za minus. No, każdy medal ma dwie strony, więc jeśli um, uważacie literaturę młodzieżową um, właśnie za taką, która fajnie charakteryzuje bohaterów, fajnie przedstawia ich portret, mocno skupia się na problemach młodych ludzi, na ich relacjach, to tutaj możecie być niemile zaskoczeni, bo oczywiście te wszystkie elementy literatury młodzieżowej są. Tutaj mamy właśnie relacje pomiędzy bohaterami, różnorodne, całkiem ciekawe problemy, ale jednak autorka poświęciła im mniej czasu ze względu, że w książce dzieje się bardzo dużo, no i mówię, trochę tam te elementy cierpią. Ja nie uważam tego za minus, ponieważ bohaterów polubiłem, uważam, że ich rozwój, jakby ich relacje są wystarczająco tutaj przedstawione, a całą książkę będę kontynuował, bo jak dotąd bardzo mi się podoba. To chyba tyle ode mnie.
Przychodzę Wam poopowiadać o książce Poradnik dla dżentelmena o występku i cnocie mckenzi Lee. Jestem na około trzysta siódmej stronie, więc przeczytałem całkiem sporo od ostatniego update'u, ale jakoś tak się wciągnąłem i bardzo zaangażowałem w fabułę.
Pierwsze skojarzenie, jakie mi się wysunęły, na, jak zaczynałem tą książkę, miałem o tym wspomnieć w poprzednim update'cie, ale zapomniałem, to, że jest ona podobna do Red, White and Royal Blue. Ciężko mi jest uzasadnić, na jakiej podstawie tak myślę, ale jakoś tak wysunęły mi się takie skojarzenia y, przy początku książki. Później się to trochę rozwiało, ale y, no, początek był taki całkiem podobny. Jeśli chodzi o fabułę książki, to kurczę, ona z strony na stronę tak mnie zaskakuje. W ogóle nie spodziewałem się, w jaką stronę to pójdzie i, i autorka bardzo wywołuje we mnie takie emocje, że po prostu y, no ja jestem w szoku, ale takim bardzo pozytywnym. Bardzo mi się to dobrze czyta. Czyta się to bardzo lekko, tak przyjemnie, odprężająco. Jeśli chodzi o język, jest naprawdę prosty, a autorka wprowadza sporo humoru, takiego słownego, ale także sytuacyjnego, więc jak dla mnie to super. Jeśli chodzi o końcówkę tej książki, to mam takie pewne przypuszczenie, jak to się może zakończyć, przynajmniej taki jeden wątek. Mam nadzieję, że jeszcze mnie coś zaskoczy, ponieważ po tej książce myślę, że można się wszystkiego spodziewać. Jeśli ktoś nie czyta młodzieżówek i nie jest fanem tego gatunku, woli raczej książki takie nasycone akcją, to ta jest idealnym rozwiązaniem, żeby się przełamać i spróbować właśnie tego gatunku. Uważam, że jak na książkę młodzieżową jest w niej tyle akcji, tyle takiej intrygi, że to jest naprawdę świetne. Dlatego mówię, warto ją spróbować i może akurat przekonać się do książek młodzieżowych, ponieważ to nie jest taka standardowa młodzieżówka. Też dziejąca się właśnie w dawnych czasach, ma taką fajną intrygę, dużo takich właśnie um, akcji, która na pewno wciągnie czytelnika i zachęci do dalszego czytania. Ja tę książkę jak na razie mogę Wam bardzo polecić, chociaż wiadomo, pełnoprawną opinię wydam, jak już skończę. A teraz z dużą ciekawością i przyjemnością wracam do czytania. W poprzednim update'cie wspominałem, że słucham audiobooka, ale w ogóle go nie ruszyłem, więc nie będę się teraz wypowiadał, a my widzimy się chyba już w zakończeniu tego odcinka.
Cześć Bąble, przychodzę z update'em po trochę ponad trzystu stronach poradnika i tak jak na początku tego filmu mówiłem, że powieść po opisie kojarzy mi się z Czerwień Rubinu Kerstin Gier, to podtrzymuję to zdanie. Tam może było więcej wątków fantastycznych, bo były podróże w czasie, tutaj ich nie ma, ale to, że cała fabuła dzieje się w pierwszej połowie osiemnastego wieku, nadaje fantastyczny klimat wydarzeniom, całej przygodzie, ponieważ podróż naszych bohaterów jest taka epicka, bardzo awanturnicza, przepełniona przygodami, różnymi zwrotami akcji, intrygami, różnymi lokacjami, barwnymi bohaterami. No myślę, że to wszystko składa się na bardzo fajną opowieść, taką też dosyć ciekawą, może trochę inną, ponieważ uważam, że jest to powieść przygodowa, ale autorka użyła tutaj sporo wątków z literatury młodzieżowej, właśnie z takich książek Young Adult. Na przykład mamy tutaj motyw przemocy w rodzinie, problem z akceptacją siebie, mamy tutaj poruszony problem środowiska L G B T, który wiadomo, te problemy jakby różniły się w osiemnastym wieku od tego, jak wyglądają dzisiaj, ale też nie do końca. Niektóre rzeczy chyba pozostają bez zmian. Mamy tutaj też motyw podziałów na tle rasowym i mowa tutaj o przyjacielu głównego bohatera, albo na przykład y, motyw dyskryminacji płciowej i mowa tutaj o y, siostrze Montiego. Y, Także myślę, że Fajne było użycie tylu wątków z literatury Young Adult. Sprawia to, że książka jest interesującym miszmaszem, interesującym, ale myślę, że bardzo udanym. Ym, oczywiście więcej jeszcze powiem po skończeniu. Przede mną jeszcze dwie kolejne części, ponieważ to jest dopiero pierwsza wydana w Polsce. Ta, także na pewno na tym etapie już myślę, że po tamte sięgnę, ponieważ książkę czyta się dobrze. Pewnie też za sprawą języka, który jest prosty, momentami może trochę za nowoczesny. Czasem mam wrażenie, że, że czasem można zapomnieć po prostu, w jakich czasach dzieje się ta akcja, właśnie za sprawą takiego dosyć no, mocno nowoczesnego języka, ale generalnie klimat jest fajnie oddany. Jest to wiadomo, są te wszystkie takie barwne opisy, trochę lokacji, miast, ale tak samo ubioru. No, nie chcę teraz jeszcze zdradzać wszystkiego, więcej opowiem, kiedy już poznam zakończenie tej części. Także widzimy się w podsumowaniu tego odcinka, w zakończeniu reading vloga.
Przechodzimy z podsumowaniem tego reading vloga, w którym czytaliśmy książki Poradnik dla dżentelmena o występku i cnocie Mckenzi Lee.
No dobra, przyszła pora na coś, na co nie mam ochoty, a mianowicie muszę się trochę wytłumaczyć, ponieważ w update'cie ostatnim, nie wiem, coś mnie zamroczyło, ale powiedziałem, że nie ma tutaj wątków fantastycznych. Jest tutaj wątek fantastyczny i to dosyć taki charakterystyczny, związany z alchemią, bardzo ważny dla fabuły, nie chcę tutaj zdradzić nic więcej, ale potwierdzam, jest tutaj taki wątek. W tej powieści nastąpił miks gatunków. Jest to książka przygodowa, ale czuć, że autorka czerpała tutaj z literatury młodzieżowej. W dodatku te wątki młodzieżowe przeniesione do dawnych czasów, do osiemnastego wieku, naprawdę no, tworzyły wspaniały klimat i bardzo tutaj fajnie zagrały.
Ale było ich tutaj całkiem, długo, całkiem sporo, jakby jak na książkę jednak, w której dominowała ta akcja, więc moim zdaniem fajnie to było wyważone i przede wszystkim się nie nudziło podczas czytania.
Mhm.
Było mocno...
No właśnie, no bo to jest tak, że w każdej książce przygodowej czy jakiejś fantastycznej I tak są jakieś wątki, które skupiają się na bohaterach, na ich problemach, ale mam wrażenie, że tutaj czuć było, że to jest, że są trochę inne wątki, że jest ich sporo i są takie stricte przeniesione z literatury Young Adult.
Mhm. Mhm. Ale te czasy, w których to się działo, to było to bardzo fajne.
Hmm.
To takie oryginalne, jeśli chodzi o książkę właśnie.
No a przynajmniej ja dawno czegoś takiego nie czytałem, a przyznam, że bardzo mam ochotę sięgnąć po podobną książkę, bo jednak słuchajcie, klimat tamtych czasów, taki awanturniczy, właśnie taki przygodowy, to wszystko jest takie wciągające, że na, no, trudno się było oderwać od tej książki.
Mhm. Ale właśnie fajnie autorka wykorzystywała te czasy pod względem opisów różnych lokacji, strojów. To mi się bardzo podobało.
Mhm. Ja też przyznaję jakby ci rację. I co jeszcze mogę powiedzieć? Uważam, że powieść ma pewne mankamenty. Uważam, że chyba najsłabszym punktem była relacja Montiego z Percym, czyli pomiędzy dwójką z trójki głównych bohaterów. Miałbym do niej parę zastrzeżeń, ale po całości, nie wiem, jakoś tak się dobrze bawiłem i książka po prostu robi na mnie, zrobiła na mnie mega pozytywne wrażenie i zostawiła jeszcze lepsze wspomnienia. Naprawdę, bardzo ciepło o niej myślę.
No to prawda, ta relacja nie jest idealna, chociaż i, i tak po całości tak sobie myślę, że była taka urocza, taka, taka mi się podobała, szczerze mówiąc. Jak to się zakończyło szczególnie na koniec.
No moim zdaniem ona po prostu wypadła trochę bladziej przy innych, na przykład przy innych bohaterach i przy innych relacjach.
No to rzeczywiście tak. Ale siostra głównego bohatera, Felicity, była no chyba moją ulubioną bohaterką przez całą książkę. Tak jakoś bardzo polubiłem ją jako charakter. Też to właśnie jaki ona miała cel w tej podróży, do czegoś jakby, jak im się przydała podczas tej podróży, to bardzo było fajne.
Chociaż ja uważam, że ona była ciekawą bohaterką i bardzo ją polubiłem, to jednak warto wspomnieć też o głównym bohaterze, Montim, który, nie wiem, czy to gdzieś wspominałeś w update'ach, ale kojarzył nam się z Alexem z Red, White and Royal Blue.
To ja generalnie tą książkę porównywałem do Red, White and Royal Blue, nie tyle samego bohatera.
I uważam, że tutaj no, Monty na początku był przedstawiony tak dosyć, był przedstawiony mocno negatywnie, ale ta jego przemiana była taka naturalna, jednak no, nie, do końca, nie porzucił swojego charakteru, nie zmienił się tak o sto osiemdziesiąt stopni i to też no, bardzo fajnie właśnie wpłynęło jakby na rozwój wydarzeń i na jego kreację jako bohatera.
Mhm. Mhm. I po całości moim zdaniem ta książka bardzo mnie zaskoczyła w tą, jak, jaką stronę poszła fabuła, i ja ją mogę polecić.
Czyli myślisz o niej podobnie ciepło jak ja?
Oj tak, i właśnie chętnie bym poczytał dalszy los o tych bohaterach.
Mhm.
Premiera książki jest zaplanowana na dwudziestego czwartego lutego, więc jak już będziecie mieli okazję ją kupić, to koniecznie sięgnijcie i spróbujcie, bo naprawdę warto.
Jest to coś oryginalnego. My wszystkie mankamenty wybaczamy, ponieważ bawiliśmy się bardzo dobrze i naprawdę będziemy, myślę, że długo o niej ciepło myśleć, aż do kolejnej części.
Która mam nadzieję, że już niedługo.
<laughs> No może nie tak niedługo.
No, nie, szkoda.
Szkoda. Na koniec tego odcinka chciałbym wspomnieć o czymś. Być może słyszeliście, ale powtórzymy, ponieważ chcę Wam podziękować tutaj. Bardzo, bardzo dziękujemy za tysiąc subskrypcji. Jesteśmy naprawdę no, mega zaskoczeni, że w tak krótkim czasie udało nam się dobić no, do takiej, myślę, bardzo dużej liczby.
Subskrybentów. Bardzo fajnie, że jesteśmy, tworzymy taką zgraną społeczność. Dziękujemy za masę dobrej energii, która jakby idzie od Was. To naprawdę...
Ale też w komentarzach właśnie na Instagramie, jak piszecie takie miłe słowa, to po prostu aż się, aż się cieszymy z tego.
Tak. To też jest ogromnie motywujące. Także no, my uważamy to za nasze wielkie osiągnięcie. Planujemy coś w związku z tym, może niedużego, ale dowiecie się o tym wkrótce. Ale tak naprawdę jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy za ten tysiąc subskrypcji. I jeśli nas oglądacie, podoba Wam się ten kanał, a jeszcze nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcamy.
Tak, zapraszamy Was też na naszego Instagrama, nazwa wyświetli się na ekranie.
Tak samo zapraszamy na Goodreadsy i lubimy czytać. Wszystkie linki dostaniecie w opisie.
No oraz zachęcamy Was do komentowania właśnie pod tym odcinkiem, dodania łapki, najlepiej w górę.
I widzimy się już w kolejnym odcinku.
Cześć!
Cześć!